Weekend czerwca sponsorujemy Festiwal Birofilia, a jak wszyscy wiemy, Festiwal Birofilia to cały piwny świat, to piwowarzy domowi, browary rzemieślnicze, kolekcjonerzy, piwni pasjonaci, ale też pracownicy Grupy Żywiec. To jest niesamowite, że my w ten trzeci weekend czerwca jesteśmy w stanie wszyscy spotkać się w jednym miejscu, chociaż jest to tak daleko, a jednak tak blisko, więc nie, nie powinniśmy też zapomnieć o tym, że Festiwal Birofilia to również konkurs piw domowych organizowany przez Polskie Stowarzyszenie Piwowarów Domowych. A jak konkurs piw domowych, to Grand Champion, a jak Grand Champion to w tym roku Czesław Dziełak, któremu za chwilę przekażę mikrofon, ale to też jest wyjątkowy dzień, ponieważ my dziś świętujemy jakby piątą rocznicę Grand Championa. Są z nami wyjątkowe postacie, bo są z nami zwycięzcy poprzednich edycji. Nie ma jednego, nie ma Andrzeja Millera, ale zaczynając od dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy to rozpoczęła się przygoda Grupy Żywiec z piwowarami domowymi w Brackim Browarze Zamkowym w Cieszynie, jest to Janek Krysiak, obecny tutaj z nami. Zwycięzca konkursu piw domowych z dwa tysiące dziewiątego roku jest Dorota Chrapek, która zwyciężyła w dwa tysiące dziesiątym i tak naprawdę to z Dorotą uwarzyłam pierwsze piwo, wisząc na telefonie, a ona o dwudziestej trzeciej w nocy odpowiadała mi, co zrobić, żeby przefiltrować e, Witbira. E, Jest też z nami Janek Szała, zwycięzca z dwa tysiące jedenastego roku i jak mówiłam, i jak mówiłam, nie ma Andrzeja Millera, on planował, żałujemy, że go nie ma, myślę, że on również, bo pewnie chciałby tu być z nami. No i oczywiście Czesław Dziełak, któremu przekażę teraz mikrofon, bo myślę, że część z Państwa wie, czego się spodziewać, co to za piwo, co to za styl, ale Czesław pewnie powie więcej, bo, bo to on jest twórcą receptury.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, chciałbym się przywitać na początku. Nazywam się Czesław Dziełak. W tym roku jakimś fartem przypadł mi zaszczyt zdobycia tytułu Grand Championa na konkursie w Żywcu. Proszę Państwa, chciałbym przede wszystkim na początku podziękować przede wszystkim Grupie Żywiec za to i za to, że od pięciu lat już, za to, że, może odejdę, za to, że od pięciu lat już wspiera środowisko piwowarów domowych, między innymi poprzez możliwość uwarzenia w Cieszynie zwycięskiego piwa. Bardzo dziękuję Tobie, Katarzyno, za, bo wiem, ile serca wkładasz i pasji w swoją pracę i ile się musisz namęczyć ze, ze sprawami formalnymi. Tak naprawdę wiemy tylko my chyba i poprzedni, poprzednicy.
Dziękuję Wam za to, żeście chcieli tutaj przyjść i, i razem ze mną być na tej premierze. Za to, że nawet w czasie huraganu byliście w stanie tu przyjść. Dziękuję także dla mojej żony, która gdzieś tutaj się e, kryje, o jest. To ta ładna e, blondynka. Przynajmniej ona tak mówi. E, dziękuję za to, że mnie nie dość, że nie marudzi, że zajmuje cały czas kuchnię, to jeszcze mnie wspiera i pomaga. E, proszę Państwa, ja mam wrażenie, że jesteśmy tutaj nie tylko, nie tylko po to, by być na premierze tego piwa. W dwa tysiące ósmym roku, kiedy zaczynałem warzyć piwo w domu, tak naprawdę rynek ciekawych piw w Polsce był dosyć ubogi. Od tego czasu wiele się zmieniło. Można powiedzieć, że w Polsce mamy rewolucję piwną. Uważam, że dziś jesteśmy tu nie, ta, nie tylko dlatego, żeby spróbować tego piwa, ale także, żeby razem wspólnie uczestniczyć w tej rewolucji piwnej, której właśnie Grand Champion z Cieszyna jest częścią. Mam nadzieję, że wypijemy dzisiaj właśnie też toast razem wspólnie za rewolucję oraz za te wszystkie pyszne, ciekawe piwa, które nam w przyszłości da. Dziękuję.
To ja jeszcze tylko poproszę Czesława, żeby jako pierwszy nalał, e, tak, nalał e, piwo, ponieważ pewnie wszyscy czekają już po osiemnastej. E, I nalewając piwo, ja mu podtrzymam mikrofon, poopowiadam nam, poopowiada nam trochę o tym piwie. E, Państwo dostaliście kupio, kupony e, i była, ta ilość była ograniczona, ale wierzę, że, że, że trafiliście Państwo e, z kuponami. Zaraz po tym, jak Czesław otworzy pierwsze piwo, zapraszamy Państwa do baru.
Nie wiem jak wam, ale dla mnie ten shaker bardzo się podoba. Trzynastka, tak? Trzynastka.
No niestety słabo się lało, więc piana się troszkę zbyt mała e, zrobiła, ale nie ma co się przejmować. E, ten styl wymaga e, niższego niż standardowe nagazowania. E, jeżeli nagazowanie jest zbyt wysokie, niestety piwo się robi zbyt ostre, e, zbyt cierpkie, goryczka jest niestety taka, robi się mniej przyjemna. To co, próbujemy? Nie próbuję, tak? No jak dla mnie pachnie jak, jak choinka, na której, na której ktoś powiesił zamiast bombek jakieś łakocie, grapefruit może, o, mango, jakieś owoce tropikalne przede wszystkim. No, cytrusy, owoce tropikalne i przede wszystkim też, te, też e, nutki sosnowe, a w tle trochę karmelu i słodu. Bardzo apetyczne. No, no. Jest dobrze. Proszę Państwa, bardzo fajne, pijalne, owocowe piwo. Naprawdę bardzo fajne. Tu w tym piwie jest wrzucone bodajże z siedem gatunków chmielu, z czego większość amerykańskich. Zresztą jest to, jest dla tych, którzy nie wiedzą, jest to jeden chyba z najbardziej chmielonych, intensywnie chmielonych stylów piwa na świecie. No tutaj browar w Cieszynie musiał troszeczkę zainwestować w chmiel, ale to czuć, proszę Państwa. Bardzo fajne nuty żywiczne, owocowe. Goryczka krótka, intensywna, ale krótka. Wbrew pozorom lekkie i bardzo pijalne. Polecam. No może ja już nie będę gadał, po prostu napijemy się wspólnie.
Proszę Państwa, ja ostatnie zdanie. E, bardzo ważna jest dla nas odpowiedzialna konsumpcja, więc prosimy o odpowiedzialne spożywanie alkoholu. Dziękuję.